Thank you.
Dziękuję.
The main topic of this symposium implies multiple reflections about peace and its opposite, which is the war.
Głównym tematem tego sympozjum jest temat Sympozjum Katolicy a pokój na świecie, który implikuje wiele refleksji na temat pokoju i jego przeciwieństwa, jakim jest wojna.
Such reflections about the contribution of the Catholic Church are very useful for the peace and the human brotherhood, the continuous presence and permanent commitment of Catholics for peace. Humanity has experienced terrible wars that have led to the extermination of people, mass executions of different nationalities.
Tych rozważań nie powinno zabraknąć. Refleksje na temat wkładu Kościoła katolickiego są tak bardzo istotne dla pokoju i braterstwa ludzi, ciągłej obecności nieustannego zaangażowania katolików na rzecz pokoju na świecie.
Today, we are witnessing that we have come at the threshold of an unpredictable war, which could have catastrophic consequences for the entire population and even put in danger the existence of the planet.
Pokój nie oznacza braku wojny. Słowo pokój ma szersze znaczenie. Przez tę ideę rozumie się braterskie współżycie między ludźmi, akceptację myśli i interesów dla wspólnego dobra.
Europe is endangered by a meaningless war that is taking place on its doorstep.
Ludzkość doświadczyła strasznych wojen, które doprowadziły do nagłych, do zagłady ludzi, masowych egzekucji różnych narodowości.
It is very sad when we see in the media reports and chronicles of mass murders, bombing of cities and destroyed houses, and a large majority of people leaving Ukraine.
Dziś jesteśmy świadkami nowego zagrożenia, nieprzewidywalną wojną, która może mieć katastrofalny, katastrofalne skutki dla całej populacji, a nawet zagrozić istnieniu planety. Europie grozi bezsensowna wojna, która dziś toczy się u jej progu.
Wars originate from totalitarian ideologies.
To bardzo przygnębiające, gdy widzimy w doniesieniach i przekazach medialnych masowe mordy, bombardowanie miast, zniszczone domy oraz znaczną liczbę ludzi opuszczających Ukrainę.
Thus, they do not consider the consequences that cause their ideas to be turned into ideologies by getting the approval of, approval of the masses, which are unaware of the path their leaders are leading them on, based on the elimination of the other who thinks differently.
Wojny wywodzą się z ideologii totalitarnych. Zatem ignorują konsekwencje, które sprawiają, że ich idee przeobrażają się w ideologię, zdobywając aprobatę mas, które nie są świadome ścieżki, po której prowadzą jej przywódcy. Ideologie opierają się na teoretycznej i fizycznej eliminacji innych, którzy myślą inaczej.
Blessed Father John Shllaku wrote, Marx takes this theory of absolute idealism and instead of the idea he puts the matter, which develops according to this process of thesis, antithesis, and synthesis among all its manifestations.
Błogosławiony ojciec Gjon Shillako napisał: Marks podejmuje teorię absolutnego idealizmu Hegla i zamiast idei stawia materię, która rozwija się zgodnie z procesem, z procesem tezy, antytezy, syntezy we wszystkich jej przejawach.
And Lenin makes Feuerbach's word his own that our conscience and thoughts are acquisition of a material organ, which is the brain, and matter is not an achievement of the soul, but the contrary, the soul is, is the highest achievement of matter.
Nie było drogi pośredniej, niezależnie od tego, czy Marks był idealistą, czy materialistą. Został umieszczony wśród materialistów, podobnie jak wszyscy jego późniejsi uczniowie, zwłaszcza Lenin, który jasno wyraża się za koniecznym wyprowadzeniem komunizmu z, ma, z materializmu.
The Albanian people have experienced the wildest ideology on their back for almost fifty years.
Naród albański doświadczył najdzikszej ideologii na własnej skórze.
In a very small country like Albania, many concentration camps were built and more than twenty-eight prisons were opened for the internment, imprisonment of political opponents, those who thought differently from the communist authorities.
Przez prawie pięćdziesiąt lat w bardzo małym kraju, jakim jest Albania, zbudowano wiele obozów koncentracyjnych i otwarto ponad dwadzieścia osiem więzień do internowania i więzienia przeciwników politycznych, którzy myśleli inaczej niż władze komunistyczne.
Many people were eliminated and buried in places unknown to this day.
Wiele osób zostało wy-, wyeliminowanych i pochowanych w nieznanych do dziś miejscach.
Clergy and Catholic Church were merciless hit. The Catholics' worship belongs only to God, and you cannot worship any other kind of power.
Dla katolików tylko Boga należy, należy, tylko Bogu należy się cześć i nie można czcić żadnej innej mocy.
Any government or power is temporary and must be kept as such.
And any other tendency that seeks to absolutize power or political class creates confusion by turning it into a dictatorship.
Każdy ziemski rząd lub władza jest tymczasowa i musi być tra- traktowana jako taka, zaś każda inna tendencja do, dążąca do absolutyzacji władzy lub klasy politycznej, przekształcając się w dyktaturę, powoduje zamieszanie.
Revolutions has, have created dictators and strong personalities with a totalitarian mindset that are also source, sources of various wars.
Obie te władze są rozdzielone, tak więc dla każdego systemu totalitarnego myśl katolicka jest przeszkodą i musi zostać wyeliminowana, aby system mógł się usta- ustanowić.
The biblical principle, love your neighbor as yourself, is a life problem, program, a law that applies to all times, nations, and every person in the world.
Rewolucje wykreowały dyktatorów lub osobowości o totalitarnym myśleniu, które są również źródłem różnych wojen. W spektrum polityk różnych państw nie brakuje tych o totalitarnych ideach lub myślach, które są zagrożeniem dla samego społeczeństwa.
It does not change in different cultures or in different concepts about man.
Ewangeliczna zasada kochaj bliźniego jak siebie samego to program życiowy, prawo, które obowiązuje w każdym czasie wszystkie narody i każdego człowieka na tym świecie.
Love my neighbor means not, means not only the relatives that I have and we live with, but the relative here is every person, even the distant one, the one who doesn't know me, but at the moment urges me to love him.
Nie zmienia się w zależności od różnych kultur ani w różnych antropologicznych koncepcjach człowieka. Miłuj bliźniego nie odnosi się tylko do krewnych, których mamy, z, których, z którymi mieszkamy, ale krewny w tym ujęciu to każdy człowiek, nawet ten odległy, ten, który mnie nie zna, ale w danej chwili przynagla, przy, przynagla mnie do kochania go.
My relative is the one who thinks differently, who projects, projects his life differently, certainly not affecting my life. Habermas claims that fraternity and solidarity are valuable concepts that we take from religion, which we need very much in a very turbulent time.
Nie, mój krewny to także ten, który myśli inaczej, inaczej projektuje swoje życie, z pewnością nie wpływając na moje życie. Niemiecki filozof Jürgen Habermas stwierdza, że epoka nowożytna, która osiągnęła swój szczyt, zwłaszcza z nastaniem oświecenia, spowodowała patologię społeczną za sprawą myśli totalitarnych i poniekąd zatraciła swoją misję.
Therefore, the concept of his concept of solidarity means sharing a common environment and a way to project the future together.
Musimy zaproponować okres postmodernistyczny, który musi zaakceptować rzeczywistość odmiennego myślenia, ważność religii i możliwość lepszego współistnienia pod znakiem braterstwa i solidarności.
Living in solidarity with the, uh, with the others means to share your thoughts with them, to be co-responsible for social and political situation. It means to live with others, to accept the other's person and presence in front of you.
W ten sposób możliwa stanie się akceptacja wkładu wszystkich warstw składających się na ludzkie społeczeństwo.
The other is a being which precedes your existence.
Habermas twierdzi, że braterstwo i solidarność
Of course, solidarity for Jürgen Habermas is related to, to justice as an absolute and non-negotiable value in any political agreement.
to wartościowe pojęcia, które czerpiemy z religii, a których bardzo potrzebujemy w szczególnie burzliwym okresie.
And Father John Shllaku, writing about communism, points out, we find in communism two special characteristics that every religion has, one dogma and one moral issue.
Dlatego koncepcja o solidarności oznacza dla Habermasa dzielenie wspólnego środowiska i sposób na wspólne kreowanie przyszłości.
The dogma was revealed to the communist masses through a prophet, a messiah, who plays in the Bolshevik history a similar role to one of Christ in the Christian Revolution.
Życie w solidarności z innymi oznacza dzielenie się z innymi swoimi myślami, współodpowiedzialność za sytuacje społeczne i polityczne. To oznacza życie z innymi, akceptowanie obecności innej osoby, innej w rozumieniu istoty, która ma pierwszeństwo przed twoim istnieniem, bytem.
By ensuring the authentic heritage of humanity, there is a high priest in the Kremlin, the General Secretary of the Communist Party.
Inny nie jest tobą, ani nie jest zredukowany do rzeczy. To osoba stojąca przed tobą, która czyni cię świadomym i aktywnym w jej kierunku.
There are some beliefs that do not have any dynamism in themselves and which do not require anything to be spread.
Silna relacja zrodziła przemoc. Solidarność, która kreuje współistnienie, życie dzielone z innymi.
And there are other beliefs which claim to have legions of apostles, seek to unite all people in a single world View.
Oczywiście solidarność dla Jürgena Habermasa wiąże się z sprawiedliwością jako wartością absolutną i niepodlegającą negocjacjom w każdym składzie politycznym.
Communism is still in the second category. The first Marxists, Marx and Engels, assumed a face as if they were prophets and preachers of the charitable crusade of humanity. The day it was definitely installed in Russia, it completely changed its face.
Hegel i Marx to dwaj myśliciele, którzy stworzyli w swoim systemie filozoficznym ideologie, które w ogromnym stopniu wpłynęły bezpośrednio lub pośrednio na życie społeczne i polityczne Zachodu, wywołując wojny.
Hegel's concept that the state is more perfect than the individuals and that reason knows and expresses the absolute is very wrong politically and socially. We cannot establish social peace and a social system as coexistence for the community where the foundation is the class war. Considering all these thoughts that have caused problems in our society, Habermas proposes an opening and dialogue between religion, philosophy, and science.
Koncepcja Hegla głosząca, że państwo jest doskonalsze niż jednostki i że rozum zna i wyraża absolut, jest bardzo błędna politycznie i społecznie. Nie możemy ustanowić pokoju społecznego i ustroju społecznego jako współistnienia wspólnoty, gdzie podstawą jest walka klas, jak uznał Marx, eliminacja innego i grabież bogactwa.
Albania found itself in a favorable geographic position to be separated and to become part of the bloc of the states under the rule of the Bolshevik communism.
Ten typ systemu zaprzecza podstawowym prawom, jakie posiada każdy człowiek. Biorąc pod uwagę wszystkie te myśli, które spowodowały problemy w społeczeństwie Zachodu, Habermas proponuje otwarcie i dialog między religią, filozofią i nauką.
Albania became the border between East and West, even though we were only seventy kilometers, uh, a few kilometers from Italy. Uh, the Catholic Church in Albania, through its press, had started to talk about communism as a doctrine, about the riot, persecution, murders that were being carried out in the Soviet Union at the beginning of the twentieth of the last century.
Albania znalazła się w dogodnym położeniu geograficznym pod kątem separacji i włączenia do bloku państw pod rządami komunizmu bolszewickiego. W ten sposób stała się granicą między Wschodem i Zachodem, mimo że dzieli je zaledwie siedemdziesiąt kilometrów od Włoch. Kościół katolicki w Albanii za pośrednictwem swojej prasy zaczął mówić o komunizmie jako doktrynie, o zamieszkach, prześladowaniach i mordach, jakie miały miejsce w Związku Radzieckim na początku lat dwudziestych ubiegłego wieku.
Many chronicles and articles reflected the suffering of the innocent people who suffered under communism. The political uh, world order with the end of the Second World War would begin a new chapter.
Liczne kroniki i artykuły odzwierciedlały cierpienia niewinnych ludzi, którzy ucierpieli w czasach komunizmu.
Europe would be divided into parts, communism and democracy.
Polityczny porządek świata wraz z końcem drugiej wojny światowej miał rozpocząć nowy rozdział Europy, gdzie podzielono ją na dwie części, komunizm i demokrację.
And Albania sadly met the fate of falling under the terror of the most savage dictatorship known to humanity under communism.
Albanii niestety przypadł los doświadczenia terroru najokrutniejszej dyktatury znanej ludzkości, czyli komunizmu.
Blessed Vincenzo Prennushi, Franciscan friar, and later was ordained bishop in nineteen forty-one, on occasion of entering as an archbishop in Durrës, he addressed to the Catholic believers with a pastoral letter.
Błogosławiony Vincenz Prennushi, franciszkanin, później wyświęcony na biskupa Sapa i arcybiskupa Durrës w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, z okazji objęci, objęcia funkcji arcybiskupa w archidiecezji Durrës skierował list pasterski do wierzących katolików.
And it starts from an encyclical letter of the Pope addressed to all the nations to pray for peace, to stop the war that had started.
Arcybiskup zaczął w tym liście od encykliki, od encykliki papieża skierowanej do wszystkich narodów z prośbą o pokój i zakończenie rozpoczętej wojny.
Archbishop Prennushi, of course, commenting the Pope's uh, encyclical, Affirms that all Christians must work for peace and that peace is gained through the Eucharist.
Arcybiskup Prennushi, oczywiście, komentując encyklikę papieża, Stwierdza, że wszyscy chrześcijanie muszą pracować na rzecz pokoju i że pokój osiąga się przez Eucharystię.
In this letter, he writes that we are living in difficult times where churches are closed and destroyed, tabernacles are despised, altars are broken, sacrilege is committed with the Holy Host.
W tym liście pasterskim Prennushi pisze, że żyjemy w trudnych czasach, w których kościoły są zamykane i niszczone. Pogardzane są tabernakula, łamane ołtarze i popełniane świętokradztwo z użyciem świętych hostii.
With these affirmations that had happened, especially in the communist Russia, the martyr Archbishop prophesied the future times in Albania.
Tymi słowami, które miały swoje źródła zwłaszcza w wydarzeniach w komunistycznej Rosji, arcybiskup męczennik przepowiedział przyszłe czasy w Albanii.
All harmony is suffer suffering because of war, selfishness, mal, uh, malformation of the conscience, from which the truth is distorted, causing murder and terror everywhere in the human family.
Wszelka harmonia cierpi z powodu wojny, egoizmu i wypaczenia sumienia, które zniekształcają, zniekształcają prawdę, powołując, powodując w całym świecie morderstwo i terror w rodzinie ludzkiej.
There, therefore, Archbishop Prennushi appeals to the priests and believers to take seriously the issue of peace and to pray for the end of the evils caused by the human hands.
Dlatego arcybiskup Prennushi, apelując do księży i wiernych, aby poważnie potraktowali kwestię pokoju i modlili się o ustanie zła spowodowanego ludzką ręką.
The peace presented to us by Monsignor Prennushi is peace for everyone. And Monsignor Prennushi himself would be a martyr to the violence of the communist government. The Albanian martyrs knew that the Nazi ideology that took many people's lives would not last long.
Arcybiskup Prennushi jest, jest orędownikiem pokoju dla wszystkich. Został męczennikiem jako ofiara przemocy komunistycznego rządu.
So they predicted the arrival of a new ideology, communism, which would cause victims persecution and the overthrow of institutions, the denial of the basic rights of every person, which are faith, liberty, property, and life.
Męczennicy albańscy wiedzieli, że ideologia nazistowska, która pochłonęła życie wielu ludzi, nie potrwa długo, dlatego przewidywali nadejście nowej ideologii, ideologii komunizmu, która przyniesie ofiary prześladowania, obalenie instytucji, a także zaprzeczenie podstawowych praw każdej osoby, którymi są wiara, wolność, własność i życie.
Since nineteen forty-five, Catholic schools were closed, the free press was banned, and the order or persecution began with arrests, death sentences of clergy and innocent people.
Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zamknięto szkoły katolickie, zdelegalizowano wolną prasę i rozpoczęła się gehenna prześladowań, począwszy od aresztowań i wyroków śmierci na duchownych i niewinnych ludzi.
Anyone who was seen entering churches or Catholic Church institutions was guarded by state security, arrested on the spot as a suspect or supporter of Catholic clergy.
Każdy, kto był widziany wchodząc do kościołów lub instytucji Kościoła katolickiego, był pod obserwacją podstaw państwowych służb bezpieczeństwa i aresztowany na miejscu jako podejrzany lub zwolennik duchowieństwa katolickiego.
The Franciscan Convention in Shkodra was turned into a prison for the friars and civilians for about three years.
Klasztor franciszkański w Szkodrze został zamieniony na około trzy lata w więzienie dla zakonników i ludności cywilnej.
The clergyman did not incite to hatred, violence, revenge, but they were looking for their rights, the rights that were denied to them by the Communist Party.
Duchowni nie nawoływali do nienawiści, przemocy i zemstu, zemsty, ale szukali swoich praw, praw, których odmawiały im komunistyczne władze.
During the tortures and imprisonment, they asked for their lives to be spared because they were innocent, but they never show hatred.
Podczas tortur i przetrzymywania w więzieniu prosili o darowanie im życia, bo byli niewinni, ale nigdy nie okazywali nienawiści.
In the last words of Father Mati Prennushi can be read from the minutes that were held during the session, the friar forgave Everyone, the jury, even the soldiers, would execute him.
W ostatnich słowach księdza Mati Prennushi można je wyczytać z protokołu, protokołów. które sporządzano podczas sesji. Zakonnik wtedy przebaczał wszystkim, ławie przysięgłych, a nawet żołnierzom, którzy mieli go rozstrzelać.
The Calvary continued with the closing of churches, conventions, imprisonment of, and banning of religion.
W kraju kontynuowano zamykanie kościołów i zgromadzeń, aresztowania oraz zakaz religii.
If any of the sacraments were practiced, you, you were punished with imprisonment or death penalty.
Zapraktykowanie któregoś z sakramentów groziło więzienie lub kara śmierci.
Uh, Father Stephen Kurti was martyred because he had performed a baptism,
Zdemaskowanie osoby praktykującej wiarę narażało ją na wieloletnie więzienie, a nawet karę śmierci. Ojciec Szczenden Kurti zginął śmiercią męczeńską, męczeńską, ponieważ dokonał chrztu.
and they never found his body. Some, there are some testimony they used his body for experiments.
Takie są owoce systemu totalitarnego, który dławi wszelkie starania i wolność słową, wolność, wolność osobistą, nie liczy się z kreatywnością
These are the fruits of the totalitarian system. It stifles every effort and personal freedom, does not take into account the creativity and personal characteristics of each individual.
i cechami osobistymi każdego człowieka.
The man is reduced to a figure, to a machinery at the service of the system.
Człowiek zostaje sprowadzony do szeregowej postaci oraz do maszyny w służbie systemu.
Father Zef Pllumi, a Franciscan, Franciscan who suffered a lot and spent more than twenty-five years in prison, in his trilogy, Live Just to Tell the Truth, shows the violence, suffering, persecution of the Catholic clergy and of the Albanian people that are described in details.
Ojciec Zef Pllumi, franciszkanin, który wiele wycierpiał i spędził ponad dwadzieścia pięć lat w więzieniu, w swojej trylogii Żyj tylko po to, aby, aby mówić prawdę, szczegółowie opis, szczegółowo opisał przemoc, cierpienie, prześladowania duchowieństwa katolickiego i narodu albańskiego oraz oczywiście chwałę męczeństwa.
And of course, he describes the glory of martyrdom. They died forgiving their persecutors, but not de- denying their faith in Christ.
Męczennicy stracili życie, przebaczając swoim prześladowcom, a jednocześnie nie wypierając się wiary w Chrystusa.
They did not make compromises detriment of faith or human values. They went like lambs to the butcher, without making a sound, with a pure soul.
Nie poszli na kompromis ze szkodą dla wiary i wartości ludzkich. Szli jak baranki na rzeź bez szelestu i z czystą duszą.
They were the, the martyrs of our time.
To byli męczennicy naszych czasów.
The memories of Father Zef Pllumi remind us how evil and good fight each other, and in the end, the good, beauty, and right win.
Wspomnienia księdza Zef Pllumi przypominają nam, jak zło i dobro walczą ze sobą, lecz w końcu dobro, piękno i prawość zwyciężają.
But the righteous man does not compromise with anything that violates the freedoms, says Father Zef Pllumi.
W swoich wspomnieniach ojciec zastanawia się, po co ta cała przemoc wobec brata, jak to możliwe, że człowiek popełnia tak złe czyny wobec drugiego, których nawet zwierzęta nie dopuszczają się wobec własnego gatunku.
Faith, property, and life, free uh, thought and different opinion of every human person. Albania, even though it's a small country, shows how much evil and how much suffering and misery a person driven by totalitarian mindset can cause to his peers. And today, in the modern world, he must be protected from what Father Gjon Shllaku called the monster of Homo economicus of liberalism.
Jak mogło istnieć takie złe pragnienie w umyśle tego człowieka albo brutalnego śledczego, który więźnia niezlitośnie pobił i zabił, lub młodej dziewczyny, która pod oknem wezwała go, by z nią wyszedł i ponieważ go kochała.
However, the Albanian martyrs believed that man is called to choose The right, the right. Father Anton Harapi was also ex executed during communism, said, as you well know, the laws from which the source of the influence of the human soul derive are three: the truth, the good, and the beauty.
Niemniej człowiek prawy nie idzie na kompromis i z, z niczym, co narusza wolność, wiarę, własność i życie, wolną myśl i odmienne zdanie każdego człowieka.
No matter how bad and weak a person or a nation is, he cannot escape these imperatives due to an internal and necessary need, as long as they appear to him clearly, alive and tangible, that he for an indelible law remains and pray these ideals.
Albania, mimo że jest małym krajem, pokazuje, jak wiele zła, cierpienia i nędzy może wyrządzić swoim bliźnim człowiek kierujący się totalitarnymi poglądami. Dziś we współczesnym świecie człowiek musi być chroniony przed tym, co ojciec Szylo nazwał potworem homo economicus liberalizmu.
Indeed, there are many church documents that give this inspiration, as written in the Constitution Gaudium et Spes. Christians on their way to the heavenly city must seek and enjoy the things beyond.
Rzeczywiście istnieje wiele dokumentów kościelnych, które niosą to natchnienie, jak napisano w Konstytucji Gaudium et Spes.
However, this does not diminish, even increases the importance of their duty to cooperate with all people for the construction of a more human world.
Chrześcijanie, chrześcijanie w drodze do miasta niebieskiego muszą szukać i cieszyć się tym, co poza nimi. Nie umniejsza to jednak, a nawet zwiększa wagę ich obowiązku współdziałania ze wszystkimi ludźmi na rzecz budowy bardziej ludzkiego świata.
And indeed, the mystery of Christian religion gives them excellent encouragement to help to carry out this task with greater commitment and especially to discover the full meaning of this activity through, through which human culture acquires a place of importance in the whole vocation of man.
Tajemnica religii chrześcijańskiej stanowi dla nich doskonałą zachętę i pomoc w wypełnianiu tego zadania z większym zaangażowaniem, zaangażowaniem, a zwłaszcza w odkrywaniu pełnego sensu tej działalności, dzięki której kultura ludzka zajmuje ważne miejsce w całym powołaniu człowieka.
Thank you.
Dziękuję bardzo.